Why don't you say it at the same time? One, two, three.
Dziewczyny to też ludzie. Ja wiem, że ty to wiesz, tylko w takim razie dlaczego jak do nich podchodzisz, to mówisz w ten sposób, patrzysz gdzieś tam i wyglądasz jakoś tak, jesteś cały spięty. Gdy podchodzisz do jakiegoś swojego ziomka, przyjaciela, znajomego, czy nawet do grupki przyjaciół, to pewnie mówisz coś w stylu siema, co tam, o czym gadacie i naturalnie się włączasz do rozmowy. Z dziewczynami działa to w ten sam sposób. Możesz nie wierzyć, ale to są też ludzie, więc na nie też to działa. <clears throat> Tylko jest jedno ale. Jeżeli będziesz traktować te dziewczyny jak jakieś niesamowite istoty, których nie jesteś godzien i w ogóle nie powinny na ciebie patrzeć, to tak będą cię traktować. W najgorszym przypadku. W najlepszym przypadku potraktują cię jak takie nieśmiałe dziecko, czego raczej też nie chcesz. Więc oto co możesz zrobić. Hej, nie przeszkadzam przypadkiem? Bo pewnie o czymś gadały, no bo raczej nigdy nie będzie, albo bardzo rzadko dziewczyna będzie sama, najczęściej z jakąś przyjaciółką, więc pewnie będą o czymś gadać, więc ty wchodzisz i pytasz, czy przypadkiem nie przeszkadzasz. Jeżeli powiedzą, że nie, no to ciągniesz dalej pytanie, o czym gadałyście, o czym rozmawiałyście. No i tak samo jak w przypadku przyjaciół czy grupki znajomych, włączasz się naturalnie w tą rozmowę. Jeżeli nic nie odpowiedzą, albo powiedzą, że przeszkadzasz, chociaż tego raczej nie powiedzą, no to nie są zainteresowane. Więc spytasz, czy nie przeszkadzam. Jeśli nic nie odpowiedzą, to możesz jeszcze dopytać, o czym rozmawiałyście. Jeżeli tu nic nie odpowiedzą, idź dalej. Nie są zainteresowane i nie są warte twojego czasu. Liczy się to, że ty zrobiłeś tą pracę, czyli poszedłeś, pokonałeś strach i poćwiczyłeś swoją umiejętność komunikowania się, bo to też jest umiejętność. No i najważniejsze, finalnie po tej całej interakcji, nawet jeżeli ona nie pójdzie tak, jak to sobie wyobrażałeś, czyli po prostu nic nie odpowiedzą i ty pójdziesz dalej, to najlepsze jest to, że pod koniec nie będziesz się obwiniał, że stchórzyłeś.